Nowe flagowce mają coraz lepsze aparaty, dlatego jak tylko dostałem Xiaomi 13 Pro, postanowiłem, że muszę porównać jego umiejętności do innych modeli. Mam tu Huawei Mate 50 Pro, vivo X80 Pro i Samsung Galaxy S22 Ultra. Sprawdźmy, który z nich robi najlepsze zdjęcia. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest theprotocol, czyli specjalistyczna platforma konkretnych ofert pracy IT. Początek roku to dobry czas na nakreślenie sobie zadań i wyzwań na kolejne 12 miesięcy. Ja w tym roku chcę nauczyć się podstaw programowania, ale jak Ty już jesteś w branży, to może wśród Twoich postanowień noworocznych jest zmiana pracy. Jeżeli tak, warto przejrzeć konkretne oferty pracy na theprotocol. Platforma pozwala szczegółowo spersonalizować swoje zapytanie, aby znaleźć ofertę dopasowaną do własnych preferencji. Można wybrać wyłącznie oferty z widełkami zarobków, wskazać lokalizację i tryb pracy oraz oczywiście filtrować technologię i narzędzia. Dostępne są też filtry związane ze specjalizacją oraz rodzajem umowy. Interesuje Cię praca stacjonarna, zdalna czy hybrydowa? Nie ma problemu. Podoba mi się, że stosując odpowiednie filtry, od razu widzę listę stanowisk oraz szczegółowe dane na temat wymagań stawianych kandydatowi. Przydatna jest też możliwość zadania niezobowiązującego pytania rekruterowi jeszcze przed wysłaniem aplikacji. Koniecznie sprawdźcie też profil theprotocol na Facebooku, na którym trwa konkurs. Nagrodami są vouchery do sklepu Komputronik. Xiaomi 13 Pro to najnowszy smartfon tego producenta, który nie miał jeszcze swojej globalnej premiery, ale pod koniec grudnia zadebiutował w Chinach i ja mogę go dla Was sprawdzić. Pełną recenzję znajdziecie na kanale Margo, a tutaj pogadajmy o najważniejszych plusach i minusach, no i przejdźmy do tych zdjęć. Urządzenie jest spore, ma ekran o przekątnej 6,73 cala w rozdzielczości WQHD+. Oczywiście to Samsungowy AMOLED, który oferuje bardzo ładne i żywe kolory. Adaptacyjne odświeżanie LTPO 2.0 automatycznie dostosowuje jasność od 1 do 120 Hz. Powoduje to, że przewijanie, przeglądanie internetu jest bardzo płynne i szybkie. Smartfon na froncie ma szkło ochronne Gorilla Glass Victus, ramki dookoła są aluminiowe, a tył to ceramika. Zarówno przód, jak i tył są na bokach zagięte, co przy takich rozmiarach wpływa pozytywnie na korzystanie z urządzenia jedną dłonią. Ale trzeba też wiedzieć, że ceramika sama w sobie jest śliska i łatwo się palcuje. Trzeba uważać, szczególnie jak mamy mokre dłonie. Mimo wszystko jakość wykonania stoi na najwyższym poziomie. No i mamy w końcu certyfikat wodoodporności IP68. Nowy procesor Snapdragon 8 Gen 2 jest tym razem produkowany przez TSMC zamiast Samsunga i dużo lepiej radzi sobie z temperaturami. Xiaomi 12 i 12 Pro, szczególnie od razu po premierze, rozgrzewały się już po dwóch testach w Antutu.
do prawie 50 stopni, przez co granie czy nagrywanie wideo w wyższej rozdzielczości nie było komfortowe. No i po prostu po takim rozgrzaniu mieliśmy zjawisko throttlingu, procesor zwalniał. No a ten model działa bardzo dobrze i wydajnie, zarówno podczas przeglądania portali społecznościowych, ale też podczas grania w zaawansowane gierki. Na pewno pozytywny wpływ na działanie ma też nowa nakładka MIUI 14, która jest teraz lżejsza i jest lepiej zoptymalizowana. Do tego mamy 8 lub 12 GB RAM w technologii LPDDR5X oraz do wyboru 128, 256 lub 512 GB pamięci na dane. Smartfon jest dual SIM-em, ale bez możliwości rozbudowy pamięci za pomocą karty. Sporym plusem jest też bateria 4820 mAh, która wystarcza na 2 dni działania. Do tego mamy ładowarkę z mocą 120 W, czego użytkownicy Samsungów, a szczególnie Apple'a, mogą jedynie pozazdrościć. Nie dość, że bardzo szybko naładujemy baterię do pełna, to rozładowanie nie jest wcale takie łatwe. Nowy procesor podczas zwykłego użytkowania jest naprawdę energoszczędny. Czy odkryłem jakieś minusy tego Xiaomi? Ja osobiście ostatnio polubiłem się z mniejszymi smartfonami i ten jest zwyczajnie dla mnie za duży. Jego waga to ponad 220 gramów, więc nie dość, że jest duży, to też ciężki. Ale rozumiem też, że są osoby, które chcą takich dużych smartfonów i dla nich to będzie wygodne. Zanim jeszcze przejdziemy do samych zdjęć, pogadajmy o wyspie z aparatami. Przeszła ona trochę przebudowę, ale niestety wystaje jeszcze bardziej poza obudowę niż rok temu. Rozumiem, że jak chcemy dobre aparaty, to gdzieś one muszą się pomieścić, ale widząc rendery nadchodzących Samsungów Galaxy S23, widać na nich, że jednak obiektywy da się bardziej schować. Z minusów trzeba też wymienić głośniki stereo. Znikło logo Harman Kardon i spadła ich jakość. Może akurat te stwierdzenie jest aż za mocne, głośniki grają głośno i wyraźnie, jednak zestawiając je nawet z iPhone'em 14 Plus mają po prostu mniej basu i są bardziej przytłumione. Bliżej im do Galaxy S22 Ultra. Ale bez przeciągania przejdźmy do najważniejszej części, czyli do porównania zdjęć.
W ciągu dnia Samsung charakterystycznie dla siebie podbija kolory i zdjęcia wyglądają teoretycznie lepiej niż na żywo, chociaż nie wszystkim to będzie pasowało. Najbardziej naturalny jest Huawei. Po zbliżeniu widzimy, że szczegółowość jest na podobnym poziomie, chociaż to Huawei rejestruje ich najwięcej. Na przykładzie tego placu zabaw, gdzie jest dużo kolorów, widzimy, że Vivo w porównaniu do reszty ma mniej nasycone barwy. Tutaj Huawei pokazuje się z najlepszej strony i zbiera najwięcej szczegółów. Ogólnie w ciągu dnia to Huawei i Samsung w mojej opinii wypadają najlepiej. A przecież Xiaomi ma największą matrycę główną i on jest najnowszy. Ale jak widać, kooperacja z Leicą wymaga jeszcze dopracowania. Jeśli chodzi właśnie o aparaty, to Xiaomi ma matrycę główną 50 megapikseli, Sony IMX 989.
Huawei ma także 50 megapikseli, ale tu jest matryca Sony IMX 766. W Vivo też jest 50 megapikseli, ale jest to matryca Samsunga GNV. A Samsung ma swoją autorską matrycę 108 megapikseli, dokładnie jest to model S5 KHM3. Ale pozwólcie, że na technikaliach nie będę się skupiał, bo to przecież doczytacie sobie w specyfikacji. Pogadajmy więcej o zdjęciach, które udało mi się zrobić. Po zmroku sytuacja wygląda już trochę inaczej niż za dnia. Huawei ma tendencję do zbytniego podbijania barw i często biel wpada w żółty, a nawet w pomarańczowy. W zdjęciach nocnych Vivo wysuwa się na prowadzenie, jeżeli chodzi o najbardziej naturalne barwy. Samsung raz odpowiednio radzi sobie ze sztucznym światłem, a raz lampy są po prostu rozmyte i prześwietlone. Xiaomi jest tak pomiędzy Vivo i Samsungiem. Mimo wszystko, jak widzicie, ciężko jest wybrać jednego lidera. W zależności od warunków zdjęcia różnią się od siebie i każdy producent ma inne filtry. Xiaomi współpracuje teraz z Leicą, Vivo z Zeissem, a pozostali producenci sami odpowiadają za swoje aparaty. Dajcie znać, który model według Was wypada najlepiej i robi najładniejsze zdjęcia. Jeżeli chcecie zobaczyć je w oryginalnym rozmiarze, to w opisie jest folder na dysku Google'a dla porównania. O ile przy głównym i szerokim kącie można się kłócić, który robi najlepsze zdjęcia, to Samsung jest bez wątpienia liderem, jeżeli chodzi o zoom. Szczególnie ten stukrotny, który teraz widzicie, a zdjęcie robiłem z tego miejsca. No i Samsung jako jedyny ma tutaj jakieś szczegóły, a pozostali dają tylko rozmytą kropkę. No i model Galaxy w mojej opinii najlepiej też radzi sobie ze zdjęciami selfie. Szczególnie widać to po zmroku, gdzie reszta ma mało szczegółów, a na Samsungu fotki są ostre.
Tak prezentuje się wideo nagrane na każdym z tych smartfonów, czyli na S22 Ultra, Huawei Mate 50 Pro, Xiaomi 13 Pro oraz na Vivo X80 Pro. Teraz schodzę po schodach, więc możecie też zobaczyć, jak tutaj wypada stabilizacja. Każdy z telefonów jest ustawiony na trybie standardowym. No i teraz widzicie próbkę wideo w nocy przy sztucznym oświetleniu, kiedy tego światła jest naprawdę mało. Nagrywam tutaj w 4K i w 30 klatkach na sekundę, a możemy nagrywać jeszcze w 60 klatkach w 4K, a także w 8K w 30 klatkach na sekundę. No i teraz jeszcze porównajmy sobie, jak nagrywają kamerki do selfie. Na początek Huawei Mate 50 Pro. Teraz mamy Xiaomi 13 Pro. Tutaj od razu możecie porównać, jak sprawdzają się mikrofony. Teraz czas na Vivo X80 Pro.
Tutaj tak samo jak na Xiaomi możemy nagrywać tylko w Full HD i w 30 klatkach na sekundę, nie ma 4K. I na koniec Galaxy S22 Ultra i on tak jak Huawei może nagrywać w 4K i w 30 klatkach na sekundę.
No i to już wszystkie zdjęcia, jakie przygotowałem. Dajcie znać, jak Wam się podobało takie porównanie, czy chcecie więcej tego typu materiałów. Zachęcam też do zaglądania na stronę instalki.pl, gdzie znajdziecie sporo newsów z branży tech. A na dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnym wideo.